Aleksander Ciszewski, dyrektor do spraw rozwoju w firmie Unimetal spółka z o.o. Jesteśmy na targach techniki motoryzacyjnej w Poznaniu. W tym roku otrzymaliśmy dwa złote medale za nasze produkty. Pierwszy złoty medal otrzymaliśmy za nową serię linii diagnostycznych Alfa. Linie te występują w dwóch odmianach, zarówno dla wersji ciężarowej i osobowej, czyli uniwersalnej, jak tylko osobowej, dla pojazdów o dopuszczalnej masie całkowitej 3,5 tony. Co wyróżnia te linie? To przede wszystkim to, że pasują do wnęk fundamentowych po urządzeniach nieprodukowanych przez Unimetal. Pozwala to na modernizację wyeksploatowanych linii poprzez zastąpienie ich nowymi urządzeniami marki Unimetal i przejście na nowoczesne systemy do diagnostyki pojazdowej. Drugi złoty medal otrzymaliśmy wspólnie z firmą IT Norcon za rozwiązanie IT dla stacji kontroli pojazdów. Nazywamy to protokołem ISKP. Rozwiązanie to sprawia, że obsługa stacji kontroli pojazdów pracuje w zasadzie w jednym systemie komputerowym. Wprowadzając dane pojazdu w biurze, dane te przekazywane są natychmiast do linii diagnostycznej. Dane te niezbędne są do zgodnego z prawem przeprowadzenia badania i oceny uzyskanych wyników na zgodność z wymaganiami prawnymi. Po przeprowadzonym badaniu wyniki przekazywane są do programu Stacja SQL, będącego produktem firmy IT Norcon, gdzie można dokonać oczywiście wydruku i omówić wyniki z klientem.